Witamy Państwa. Piątek, pół do dziesiątej rano. Dzisiaj wolne, święto. Zajechałem, jadę do swoich, po drodze zajechałem do brata. Akurat zaraz będzie oblot samiczek. Będą wylatywały. Jedna została. Coś się nie chce poderwać, widzę. No, hop! Uciekła mi na daszek tam.
Samica, ona mi coś Bolek przychorowała, wiesz?
Coś się nie chce zrywać.
No, ona mi coś delikatnie, ta dwieście trzy to jest, no.
Gdzie to, gdzie to jest tamta samiczki?
No, to nie będę jej tam nawet straszył, nie?
Patrzę za tamtymi, ale już ich nie widzę. Nie widzę ich, gdzieś, gdzieś, gdzieś pomknęły. A, tam są, tam, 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 tam. Tam gdzieś, tam gdzieś sobie ruszyły. Tu będą szły, o, tam poszły. Wracają. Ciężko je nagrać, panowie, bo tam szybko chodzą. A teraz tutaj.
Teraz zdrowie widać, co?
No jest widać szybkość. Dobrze chodzą. O, już poszły tam daleko gdzieś. Teraz się oddalają. Zobaczcie do środka, bo tamte gdzieś poleciały sobie na oblot. Teraz będą świrowały.
O, tu, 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 Boluś, tu są, tu.
Pojniczki przyszykowane. Tu gdzieś się, tu gdzieś się pokazały, o tam.
Tu, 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 z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Ale to ciężko je nagrać.
Tutaj teraz będą przelatywać. O, teraz już wysoko. O, teraz to już się ubrały na wycieczkę. Eee.
Sami sami przychorowała dwieście trzy.
Tutaj brat mówi, że ta coś dwieście trzy przymarniała, to właśnie ją podganiałem.
Tak widzisz? Puk, puk. Widać, zabrałem filmu do kolegi, muszę wysłać.
Trzeba coś jej, trzeba coś jej podać. Będę zobaczyć do samczyków, jak sobie tam gruchają. Co to jest namieszane?
A tu teraz owies podajemy. Czarny. Jęczmień.
Takie rzeczy, panowie.
Nie.
Słomą wysypane.
Też będzie trzeba już posprzątać go.
Jesteśmy u samczyków. Samczyki sobie siedzą spokojnie. Także ptaków nie ma dużo. Ile tych samców jest? Arek?
Słucham?
Ile tych samców? dwadzieścia?
Tak, dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa samczyki. Ja już myślę, że, że coś lepszego idzie.
Tu nie idzie nic lepszego.
Cwaniaki, już myślę, że idzie coś lepszego.
No to teraz jęczmień i owies. W tym czasie.
Kiedy parzenie planowane? Zależy od pogody, czy...
Zależy też od tej pogody, no. Ale myślę koniec, koniec lutego już będzie trzeba puszczać w pary.
<coughs> Koniec lutego gdzieś, tak?
Właśnie spisujemy. Spisuję w rozpłodzie, co, co tam poparzyć, z czym. Przygotowania jeszcze.
Tutaj rozpiska. Co tam, z, z kim? Bracia mówi, co tam z czym sparzyć. Wymieszać krew, żeby dobrze szły. To jaka tutaj rasa to jest
Ciężko.
większość?
To tak ogólnie, to tak wiesz, tak jak na początku się sprowadzało, to to się w, z, każdych li, z każdej linii sprowadzało. To mam tu trochę jest z linii Schephorsta, tutaj z Faraona. Też po tym Faraonie jest
Także ptaki są po różnych tych, trzeba było tam dokładnie spojrzeć w rodowodach takich to.
Jeszcze, to jeszcze to wszystko tak nie ma tak. Nie jest to wszystko ustabilizowane tak jak powinno być, nie? To człowiek wiecznie w tych wyjazdach.
Tak jest właśnie, tak to jest. Ciągle człowiek w wyjazdach za tymi. W Polsce nie dają zarobić za dużo. Człowiek musi się tułać po tego.
Tutaj już te, tutaj już te samczyki, które siedzą, które mają podobierane samice.
A co to już żeś go zamknął, bo co?
Bo to, żeby wiesz, żeby się nie, nie, nie mieszało. To od razu spisuję i zamykam te samce.
A, brat spisuje i od razu zamyka te samce.
A z drugiej strony tak z samicami robię, nie? I tutaj jest, teraz szukam samic. Tu niebieski.
Samczyków ile też w rozpłodzie około ze dwadzieścia?
Więcej tutaj jest.
Więcej.
Z tego rozpłodu jeszcze jest i mimo tego, że się trochę wyda wydało takich gołębi, to jeszcze ich trochę jest.
Dużo wydanych. O, tutaj samiczki też przygotowuję na przykład, które będą później.
Bardzo samice.
A to kiedy je będziesz parzył?
No i koniec, koniec, planujemy koniec lutego, nie?
Tak, w końcu lutego. Na razie tylko spisujesz tak jak później ma tam Mariusz powsadzać się.
Tak, a, a później Mariusz się poparzy, nie?
Mariusz się poparzy.
Także trochę tu dzisiaj pracy mam. Bo jest
Także tu bracia gdzie się musi walczyć, musi wszystko podspisywać, który samczyk będzie z którą samiczką. O, tu następna samiczka zamknięta.
w drodze już wyjazd.
Jutro już leci znowu. Drugi brat wtedy będzie chodził przy gołębiach. Tu tutaj samiczki też zaraz będą też. Gdzie brat tutaj je łapie, jak pokazywałem. Tam samczyki i zapisuje. Która z którym samczykiem będzie w lutym, panowie, parzony.
Też samczyk.
Siwy samczyk. Który to rok?
Dwudziesty młode gołębie. D V.
Dwulatek, tak? A teraz już
Tutaj w tym roku pokażę tutaj kolegi. Z kolegą wymieniłem to. W tym roku liczę na tego gołębia. Tego samca. Się pochwalę tym samczykiem.
Co to i liczysz coś po nim, tak? Tam jakiś tam...
Tak, tak. Tutaj z tego co dobrze pamiętam, to chyba jego siostra, jego siostra pierwsza, pierwsza w Polsce. Już nie pamiętam tą kategorii. No ale zobaczymy, nie, jak to tam będzie. Gołąb ładny, tak jak widzicie Państwo. Ale co wyda, jakie potomstwo, to
Nie wiadomo.
to się okaże. To trzeba samiczkę mu dobrać.
Także samczyki czekają, bo tu brat spisuje, później żeby drugim brat wiedział, jakie powsadzać do par.
Jak poparować, tak.
Będzie miał, będzie miał spisane tutaj wszystko na tego. A ten samiec po czym jest ten na przykład ten wie, tu nakrapiany?
Poczekaj, pokaż mi go tutaj. A tutaj to jest od, też od kolegi dostałem Marcina. To jest od braci Wiosny. Samczyk.
Także dużo dobrych ptaków, zobaczymy co w tym roku
Oryginalny. Zobaczymy w tym roku, co to będzie. No mówię, no to jest wszystko to, że człowieka też nie ma na miejscu i nie może tak tego wszystkiego sobie poukładać, jakby człowiek chciał, no ale jak sami wiecie, życie, życie tutaj w tym kraju nie należy do najłatwiejszych i trzeba po prostu sobie radzić.
młode.
Rodzina ważniejsza niż gołębie. Dobra, tego muszę spisać właśnie niemiecki samiec. pięć pięć cztery.
Także tak to wygląda. Przygotowanie będzie do parzenia na lutym, już styczeń, czas leci, także już trzeba wszystko przygotować, bo to później się wszystkiego naraz nie da. Idziemy zobaczyć jeszcze, jak te samiczki nasze trenują, panowie. Będziemy wszystko nagrywali, jak tu brat będzie parzył. Najpierw to, tak jak mówi, przygotował to wszystko. I teraz spisuje, tam przygotowuje to wszystko do parzenia. Samiczek tutaj nie widzę na razie. Gdzieś poleciały dalej, bo one nieraz odchodzą na godzinę tego. Także panowie, pozdrawiamy. Piątek z działki od brata. Wszystkim hodowcom życzymy w tym roku dobrych lotów i do usłyszenia.